Dobra, widzowie, idziemy już od razu tutaj do, do pracy. Dlaczego ja... Okej. Dobra, idę otworzyć.
No ja może pójdę do Biedry, bo jednak mam mało jedzenia.
Dobra, otwieram Biedronkę. Pan do Biedronki?
Tak, ja właśnie idę, bo mam mało jedzenia.
Już otwieramy. Yy, bo jest siódma już, tak? Już siódma trzydzieści, a my mamy zawsze otwarte od siódmej trzydzieści.
Ósma jest.
A, ej Boże, przepraszam, od ósmej trzydzieści mamy otwarte.
O, drzwi, dzień dobry.
Dzień dobry. Właśnie ostatnio zare- zaremontowaliśmy. Ja wiem, że to źle wygląda, ale po prostu zaremontowaliśmy, bo... Bo...
No to dobrze, dobrze, że są. Mięso, ja muszę jakieś mięso.
Niech pan tam poczeka.
Jeszcze raz?
Niech tam pan poczeka.
Dobra.
No, źle to wygląda, ale dobra, przynajmniej są. Szybko tam zaraz do Lidla idę. Dobry.
No to tak, to... To dzień dobry i to.
E, burger Drwala polecam w, w zestawie.
No to poproszę.
Dobra, to, to najpierw, najpierw niech pan zapłaci, ja tutaj panu to dam. Mam pełny ekwipunek.
To będzie?
E, jedno, jedno złoto z dodatkiem. Ale przepraszam.
No jeszcze ten, jeszcze mięso moje.
A, mięso. To je, cały czas jedno złoto, bo tutaj mamy bardzo tanio. E, niech pan, niech pan trochę poczeka, niech pan trochę poczeka.
Dobrze. Dobrze.
K P D. O. Pan, pan idealnie, bo ostatni został, wie pan?
O, no to dobrze.
Sos jakiś do drwala?
Ehm, nie, dziękuję.
Dobra, proszę bardzo.
Mm, dziękuję, to, to do widzenia.
Do widzenia. Ja idę do Lidla. Napiszę tabliczkę, zaraz wracam. O. Ej, co robimy? Ej, idziemy się przejść?
Mm, no, wiesz co, ja bym chciała tylko kominek skończyć. To dosłownie chwilę.
No. Dobra.
Tylko jeszcze będę musiał gdzieś ognisko kupić. O. No, no i git. I potem sobie tutaj jeszcze dobuduję.
Dobra, to chodźmy, stary.
Jeszcze tylko odłożę tutaj te rzeczy, które mi zostały, biorę jedzenie. Dobra, możemy iść. Ej, idziemy po Matixa?
No dobra. Dynk, dynk. Do Matixa.
Yy, czekaj chwilę.
Chodź na ogródku. O, Matix! Cześć!
O no, siema.
Siema. O, mogę, mogę wejść?
Siema. Y, No wchodź.
O, pieseł, siema. Siema. O, Jezu! <laughs> Dobra. A, dobra, to chodź.
Dobra, idę, Banio, gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, chodź, chodź, Mati, tutaj za mną.
O, dobra, siema.
Mati, idziemy się przejść?
Ej, Matix, idziesz z nami?
Idziesz z nami
Gdzie?
Idziesz z nami się przejść?
się przejść?
No, po Baniowicach.
No to chodź.
No bo graliśmy dzisiaj dużo.
Gdzie?
No. Ja lubię, ja bardzo lubię sobie chodzić na świeżym powietrzu.
No. Chodźmy. Ej, co tam jest za budynek?
Gdzie?
No tam nie widzi.
Gdzie? Przecież nic nie ma.
Przecież nic nie ma.
No ja...
Co jest?
Ej, co jest? To jest jakieś
No mówiłem wam.
boisko.
Co jest?
No mówiłem wam.
Chwila, bo nagle zaczęło lać. To jest...
O dobra, przestała.
No dobra.
Nie wchodź tam, debil.
Dobra, lepiej nie wchodzę tędy.
Nie wiadomo, czy tam można wchodzić w ogóle. To są jakieś toalety.
Może górę.
No Mati, to jest debil, no on tam wchodzi.
No jestem, patrz, ten, tędy weszłem po schodkach, tędy, podskoczyłem i weszłem na stadion.
Zostaw to, no nie wiesz, nie wiesz, co to może być. To może być na przykład dla drugiej drużyny Iskry, co nie? Dobra, chodźmy lepiej zobaczyć wiadomości u Damiana.
No a skąd wiesz? Nie, to pewnie... Nie wiadomo, co to jest. Nie wiadomo, co to jest.
Ej, ej, chodźmy.
A czemu to jestem czarny zupa?
Chodźmy może... Chodźmy obejrzeć wiadomości do mnie.
Albo chodźcie już do mnie.
Dobra, dawajcie do mnie.
Co to ma za znaczenie, ale dobra.
Zobaczymy, czy mój telewizor działa chociaż.
Bliżej do Matixa, to chodźmy do Matixa.
Dobrze.
Ja mam kompa i tak, no to chodźcie.
A, no, no to dobra, no, no ja pier...
No dobra. No ja chciałem przestawiać swój telewizor, no ale dobra.
A ja też chcę przetestować. To u każdego obejrzymy. Co to jest za komputer Sigma? Dobra. Teraz są wiadomości.
Dawaj.
Dobra, ej, chodźcie do mnie sprawdzić, czy gra dzisiaj Iskra z tym.
Bo ja mam taką stronkę na kompie, chodźcie. Zapraszam was do siebie.
No chodźcie.
No to nie lepiej w telefonie po prostu sprawdzić?
Nie, pa, nie, bo tutaj mam lepszą.
Co teraz sprawdzą.
Patrzcie.
No. Czekaj.
Sprawdzą.
Ej, gra, gra! I to właśnie z tym nether, netherytem.
No dobra.
I, ale gra, ale iskra gra na wyjeździe.
Już gra z Netherite'em! Z Netherite'em znaczy.
A kiedy? Bo ja nie widziałam godziny.
Dwudziesta... Nie, dziewiętnasta trzydzieści.
Jaka dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta czterdzieści pięć.
Aha. A która już jest, jest już... No już się zaraz będzie ściemniało, jest gdzieś...
osiemnasta.
Yy, czekaj, sprawdzę. Jest... piętnasta, jest szesnasta. To zaraz się będzie ściemniało.
Chodźcie, posiedzimy u Bania chwilę.
No to chodźcie do mnie.
Ja idę u siebie.
No to chodź, To chodź.
Ja idę do siebie.
Oj, pogramy na twoim kompie.
Ej, dobra, to, ej, dobra, w co, w co, w co, w co gramy?
Eee, dawaj.
Ej, to dawajcie zagramy, ja też zagram u siebie.
No, no dobra.
W co gramy?
Dobra, panowie, Mati, chcesz pograć, bo jesteś gościem.
No czekaj, dawaj ja na myszce, ty na klawie, będzie śmiesznie.
Dobra, lecimy.
Dobra, dobra. Ja chcę z wami zagrać.
Lecimy z tymi typami. Lecimy.
W co gramy? W co gramy?
E, Fortnite'a dawać.
No dobra, no dobra.
Dobra, ale bambiki, ale bambiki z nich. Mati, dawaj.
No.
Kurde, spam. Dobra, jest.
Jest.
Leżę, leżę, weźcie.
Ej, czekajcie, czekajcie! To, to dziesięć, to dziesięć.
Dobra.
Po, podmieniam, podmieniam. Dawaj, dawaj. Jest! Wygraliśmy. Ej, panowie, pa, patrzę na godzinę.
Jest.
Mam je...
Dobra, to chodźcie, sprawdzimy.
Dobra, ja leżałem. Ja leżałem i wygrałem.
No, ale ciemno już.
Ej, dobra, nie, już Mati trochę pograliśmy, już chyba dwie godziny pograliśmy, czyli jest
O. Która już jest chwila?
O, ku- o kurde.
Jest już... Yy, dziewiętnasta...
dziewiętnasta.
dziewiętnasta jest.
To ja lecę szybko, ja chyba już będę, ja idę biegnąć kupić bilet.
No. A...
Yy, no ale skąd wiecie, gdzie będzie ten bilet?
Ale Mati, gdzie ty kupujesz to? My idziemy na stadion Netherytu.
Ale ja właśnie poszłem.
Dobra.
Ej, patrzcie, ra race przed nami, widzicie to?
No.
Ej, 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 zaczyna...
Dobra, idę, czekajcie na mnie, czekajcie na mnie.
Ej, zaczynają się chyba derby Baniowic.
Dobra, chodźmy, chodźmy już.
Zaczynają się derby Baniowic. Ale tutaj, ale, ale jest zadymione całe Baniowice. Co nie? Dobra, gdzie tutaj się kupuje bilet?
No real.
Dobra, wy, wykupię tam przed ich sklepem. Gdzie mają sklep? A chyba ja słyszałem, że nie lubią się kibice, nie?
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co państwo chciałoby kupić?
Yy, ja jeszcze tak... Lu- lubią, lubią się oba, oba drużyny, czy nie?
Obie drużyny... No, wie pan, jeszcze nie, nie wiadomo, no bo to dopiero pierwszy dzień tego klubu. Może się będą lubić. Zobaczymy, co pokaże mecz. To wszystko?
Czekaj.
Yy,
Dobrze.
Jeszcze tak.
to wezmę.
E, to be, e, a mecz na bilet e, pan chce?
Aha, jeszcze. O Jezus, wyrzuciłem całe złoto moje.
E, to razem z biletem to będzie... E, to będzie... E, chwila. To będzie... E, sześć złotych.
Y,
Dziękuję, proszę.
Dobry.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
I bi do tego bilet na mecz.
E, koszulka.
Do, te, do, do tego bilet na mecz.
Bilet na mecz to będzie dziewięć, dziewięć złotych.
A ile zostało jeszcze miejsc? Tak, ile zostało miejsc? A ile zostało mie- ile zostało miejsc?
No jeszcze, e, jeszcze chwila.
Sporo czy mało?
Jeszcze siedem.
O, to widać, że chyba dużo tutaj. Dobra.
No wie pan, no kibice będą podekscytowani.
E, ile?
E, dziewięć.
O, dziękuję bardzo.
No proszę.
Ej, panie, panie, ma, ma pan tu śmietnik gdzieś, bo ja muszę wyrzucić niepotrzebne ite, e, itemy.
No nie mam tutaj niestety, przepraszam. Albo pan, pan mi da, ja do skrzynki swojej domu.
Dobrze. Tutaj mógł to schować.
Ale jakoś niedużo.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję.
Netherite Baniowice.
Dawajcie, chodźcie na mecz.
A jestem ciekaw, czy oni będą się lubić, czy nie. Myślicie, że jakie będą mieć relac- relacje? Dobra, jeszcze szybko idę kupić jakąś przekąskę na mecz, a wy?
Nie wiem.
E, Ja zaraz też idę, czekajcie na mnie, bo jeszcze tutaj ktoś kupuje.
Dobra, to ja idę, to ja idę, dobry. Dzień dobry.
E, Dzień dobry.
Proszę, yy, tak o, popcorn, nachosy i nachosy ze sosem yy, serowym. I do tego kolka.
E, Woda?
Yy, kola, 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 kola zero.
No to może pan szybciej mówić, bo teraz muszę tam dłużej szukać. E, kola, kola, kola.
Które już jest? Już jest dwudziesta trzydzieści, dobra.
Panie, dawaj pan, bo za piętnaście minut mecz.
Kolka. E, co pan jeszcze chciał?
Yy, nachosy ze sosem serowym i... I popcorn.
I popcorn, popcorn, popcorn. Hmm. E, Przepraszam, nie mam popcornu.
Bo Damian... To czemu macie w menu głównym wprowadzony popcorn, a nie macie?
No bo, no bo się skończył, bo już każdy wykupił.
A. Dobra, Damian, da, Damian, ja już idę.
Dzień dobry. Co pan poleca? Poczekaj, poczekaj.
E, nachosy.
Idę do...
Mm, nacho.
Poproszę nachosy, nachosy i kiełbaskę.
Dobrze.
I jeszcze jakiś napój.
Naczosy i napój, dobra. To pa...
I kiełbaskę.
Dobra, to panu dam.
Napój, dziękuję. Kiełbaska i... Yy, To dziękuję. Ile?
Dobra.
Że... Dwa złota.
Proszę, do widzenia.
Damian, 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 czekaj, czekaj, mo można już wchodzić na trybuny, można już zeskanować bilety.
Do widzenia.
Państwa, na stadionie nowego klubu w Baniowicach, który powstał dzięki netherite'owej siekierce, dlatego sama nazwa mówi, wskazuje nam na to, że od, od y, grupy, która znalazła tą siekierkę, naprawdę jest dobrze i mamy nowy klub na Baniowicach, ale wracając, dzisiaj Iskra, ba, Iskra się mierzy z, yy, z Nether, Netherite, Netherite yy, Baniowice. Yy, więc już powoli wychodzą piłkarze, już powoli na yy, boisko. I dzisiaj zwycięży je, tylko jedna drużyna. Iskra, Derby Baniowic, yy, a na mecz zapraszają Banio, Banio, Banio Baniowski i Jacek Baniowski. Gramy. Tutaj a tutaj
Mm, idę po piłkę chwilę.
Dobra.
sędzia. Tutaj sędzia będzie tutaj piłkę wybierał.
Rzut monetą na początku.
Ja daję resztę.
Orzeł.
Dobra. I um, orzeł.
No.
Proszę zacząć.
Max, zaczynaj.
Dobra. Trzy. Daj, sędzia.
Start.
Yy, I co? Gdzie jest piłka? Zaczynamy spotkanie i tutaj widać, że jest jasno.
Nie, kurde.
Out.
Sędzia, sędzia chyba mówi stop, żeby tutaj zmienić. Yy, zmienić.
A to piłka w lat jakiś jest.
Proszę.
Dobra.
I tutaj teraz ruszają. Ej, dobra cięcie, weźcie wywalcie tamy.
Ale
Gdzieś tutaj ruszają piłkarze Iskry Baniowice, Matix.
Nie.
I co? I gdzie jest piłka? I jeden do zera dla
Kurde.
Gol.
Iskry Baniowic. Nie ma wątpliwości o spalonym.
jeden zero.
Jest bramka Matixa, Netherite. Yy, Netherite strzela gola.
Grać?
Można grać, tutaj sędzia mówi.
Start.
I co? I gdzie jest teraz piłka przy nodze Cebuli, przy nodze Netherite'a? I gdzie piła? Obronił yy, bramkarz Iskry.
Dobra, nasza, nasza, nasza.
Out.
Piłka Iskry yy, Netherite'a. Netherite tutaj bitka i co?
No, no.
I gol!
dwa zero.
Dwa do zera!
Proszę się nie męczyć, proszę, albo dobra. Już no.
Mamy gola!
Dla Iskry Baniowic. Już!
Ej!
I...
Ale dobra, faul.
Nawet nie zaczęliśmy grać.
I gol?
Daj, daj piłkę. Daj, e,
Ale my nawet nie zaczęliśmy grać.
No to mów, żebyśmy grali.
A, no to czekaj, cebula, trzymaj jeszcze raz. Trzymaj jeszcze raz. Od środka.
Dobrze. Start.
I co ile nie trafił Matix na pustą
No kurde. No.
Nie trafił.
bramkę?
Out bramkowy.
Przepraszam, bo się ten za zawiesiłem w pajęczynę.
I czy będzie gol?
Nie, kurde. Ej, faul.
Faul, proszę, wolny.
To był rzut karny.
Nie, wolny.
Wolny i gol! I gol!
I gol!
I
Ale strzelił.
gol! Dwa do jednego wracają do gry piłkarze Netherite'u Baniowice!
dwa jeden.
Sędzia, daj piłkę.
Dwa do jednego dla...
Proszę zacząć.
Mm, dla Iskry co? Jak jest piłka? Gol! Gol!
dwa,
Gol! Dwa do dwóch! Co tutaj się dzieje? I co? I gol!
Nie.
Czy to?
trzy, dwa. Gol po golu.
Gol po golu na tym widowisku i co?
Baniowica.
Bronił Matix. I jeszcze tutaj chce ruszyć, ale nie ma gola.
No, dobra, nie ma.
Out bramkowy dla Netherite.
I gdzie jest piła?
I nie.
Out dla Netherite.
Dla Netherite'u.
Nie kurde, nie bawiłem w piłkę.
Gdzie jest piłka?
Nie.
No na pewno.
Out znowu dla Baniowic, e, czy dla Netherite Baniowic. Out dla Netherite.
Dla Netherite.
I na linii, na linii. Proszę grać.
Gdzie jest piłka?
Nie ma.
Ej, tutaj nie wiadomo, co się stało.
Jest, wybiłem.
E, ten, cebula, daj.
Ale co, ja nie mam nic.
Co zrobi w tej sytuacji sędzia? Bo tutaj widać, że boisko się popsuło lekko. Matix i... I
I
Nie.
cztery dwa.
gol! Cztery do dwóch! Widowisko na tym meczu naprawdę bardzo dobre.
Weźcie naprawcie tutaj, bo jest boisko zniszczone.
Czekaj, bo ja mam.
No dobra.
Nie, proszę nie grać, nie grać. Dobrze.
Wiem, wiem przez przypadek.
A może komentator nie wchodzić na boisko?
Trzeba pokazywać. To jest kameraman.
Dobra i cztery trzy.
I gol! I gol! cztery do trzech!
Za chwilę, za chwilę będzie koniec pierwszej połowy.
I udamy się do szatni. Tutaj udamy się do szatni.
Sędzia, piłka.
Yy, już chwila.
No bo siedzi i
To sędzia ma...
Yy, już.
stoi.
Dobra, idę pogadać z sędzią. Ale też będę dla was pokaż... A, tam stał.
Start.
A i co?
I...
Czekaj, rzut rożny.
A dla kogo jest? A dobra.
Dla mnie.
Iskra Baniowice rusza.
I... Start. Okej. Aura yy, Iskry.
Igo!
No
Igo!
I...
Igo!
kurde, to nie jest.
Jeszcze sprawdzę, czy na pewno nie było tam spalonego ani nic.
Jeszcze tu <laughs> kibice wbijają na boisko. Tutaj proszę.
Mm.
No co się stało? Co to jest za ptak?
Tam, tam był spalony, nie ma gola.
Nie za gołąby.
Spalony.
Wolny.
Goląby.
Proszę. Ale dla Iskry, dla Iskry. Nie, nie, nie.
Co?
Gol.
Ale co?
Co się tutaj stało?
Ale nie...
Gol.
No jak gol? Czy mówiłeś? Aha.
No gol, pięć trzy. Dobrze, proszę do szatni.
Idziemy do szatni. Widzimy się po przerwie. Idziemy do szatni gości.
Atakują sędziego.
Idziemy do szatni gości, której nie ma piłkarza, będziemy na niego czekać. Nie ma piłkarza, więc gdzie jest piłkarz gości? O, dobry.
E, dzień dobry.
Co pan sądzi o dzisiejszym meczu? Do pierwszej połowy sześć do trzech.
Ile?
sześć do trzech.
pięć do trzech.
A, to...
Chwila, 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 jest pięć do trzech.
Ej, przepraszam, pięć do trzech.
No, pomyślałem, że będą trochę lepsi, ale też dobrze grają. My nie możemy być zbytnio rywalami, gdy mieszkamy w tym samym mieście.
Tak jest widać, że... Dobrze, a co do meczu? Co pan sądzi o grze dzisiejszej Iskry? Jakie pan chce przeanalizować błędy w tej yy, drugiej połowie, żeby,
Błędy?
żeby, żebyśmy, żeby Iskra wyszła na ten mecz pewnie, na pewno siebie i...
Nas, u nas chodzi, żebyśmy wygrali i tyle.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
A szatnia gospodarzy.
Dzień dobry.
Zawodnik, dzień dobry, zawodnik yy, Netherite. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, co pan sądzi o dzisiejszym meczu? Co pan chce przeanalizować, żeby właśnie yy, Netherite wyszedł na drugą połowę zwycięstwa?
No, wyrównany dosyć jest.
Tak, bardzo.
Nie powiedziałbym, że jest jakoś jednostronny wynik, ale
Myśli pan, że coś się jeszcze stanie w tym meczu?
Mm, na pewno, na pewno się stanie coś.
<laughs> Dobrze. A co pan jeszcze sądzi o czymś?
Nie wiem.
<laughs> Jakie? A myślicie, że wygracie?
Nie.
Dobrze, proszę wychodzić.
Tutaj minęło y, dwadzieścia minut przerwy. Piłkarze obu drużyn powoli już wychodzą na boisko.
Proszę zmienić się, zmienić połowę, proszę. I mnie w ogóle kibice atakują i się kibice siebie atakują i, i, i mnie też.
To zaczynam.
Dobrze. Ale tak jest zawsze.
Dawaj, gra, zaczynamy grę.
No ja gram.
Start.
Uwaga!
Au! Co to było? Biją mnie!
Kibice, kibice! Chwila, musimy ich wygonić.
No kurde, no akurat bym strzelił gola. Żebym strzelił.
To będziesz miał wolnego. Prze, przepraszam.
No to...
Na linii, na linii, proszę grać.
Grają tutaj piłkarze cały czas. Piłka póki co nie wychodzi.
No,
I...
ale nawet nie, nie wiem, czemu ten.
Albo tam nie była, tam była linia!
No ale jak była linia?
Mhm. Linia.
To była linia.
Sam mówiłem nawet.
Nie, to mówiłeś wcześniej.
Co tutaj się dzieje nagle? I teraz Matix! Co on robi? Tutaj cebula, cebula. Bardzo ładnie wypuścił. I gol! I gol! Bardzo ładnie!
sześć cztery, sześć cztery. Proszę.
Kurde, schował się mały spryt.
Start.
Dobrze. Mhm.
I piłka wyszła na aut.
Proszę grać. Dobrze, teraz out.
Zostały jeszcze dwie bramki do, do strzelenia.
Kurde, co jest?
To jedna bo powinna być
Proszę dać nową piłkę.
sześćdziesiąt...
Już.
Yy, yy, Nether gol! Jeszcze jedna bramka do wyrównania.
I gol. Gol.
osiemdziesiąta dziewiąta minuta meczu. Sędzia ile dolicza?
sześć pięć.
Ile, ile sędzia dolicza?
Krzyk.
E, nie, jeszcze nie jest koniec. Jeszcze jest. Jest dopiero osiemdziesiąta minuta. No, jeszcze nie wiem, ile doliczę.
Jeszcze jedna bramka wystarczy dla yy, dla Netherite'a.
Już daję piłkę. Start.
Maciek, zaczynaj.
No, już można.
I teraz!
O.
I wyprowadził sobie!
I
I gol!
sześć sześć.
Gol! osiemdziesiąta dziewiąta minuta meczu!
Co? Linia!
Co tutaj się dzieje na Netherite Stadium?
Ale linia!
Chwila, jeszcze raz?
Ale linia była przecież wtedy.
Nie, nie było, był gol.
Ale on dobił, dobił w siatkę.
Nie, no tak, no ale piłka nie weszła w cała.
Dobił
Nie, weszła właśnie cała, weszła.
gol!
A jeżeli jest, jeżeli jest, jeżeli jest w tej pajęczynie, to no to chwila, jeszcze się dojrzę, czy na pewno.
Nie!
No tak było, było.
I co sędzia? Tutaj będzie analizacja. Sędzia dolicza pięć minut, czy...
Było, ale i tak nie może być za linią i więc musi dotknąć siatki, bo tutaj nie ma żadnego odstępu między linią a siatką.
No. No jest sześć sześć i doliczam pięć minut.
O, zaraz będzie ostatnia akcja meczu, dziewięćdziesiąta druga minuta meczu.
Proszę.
To e!
Ale to...
No co?
Co?
Ej!
Co?
Proszę, żółta, żółta kartka.
Ej, żółta kartka!
Jak żółta? Co ja zrobiłem?
No bo zacząłeś, a to była moja przecież piłka.
No bo ty... Ale strzelił go, gola przed chwilą, a e, piłka powinna być Matrixa.
Dwa.
Ostatnia akcja w tym meczu.
Proszę, start.
I co? I gol!
I gol!
Gol! Gol! Gol! Jest gol! siedem, sześć do siedmiu! Co tutaj się dzieje? Na siekie, na Netherite Arena! Aż mnie już, przepraszam, głos odchodzi! Ale co tu się dzieje?
Koniec!
Koniec meczu już! A Matix strzela pod ostatnią akcję! A więc koniec! Co się dzieje w tym meczu, w tych derbach? Są naprawdę bardzo emocjonujące. Idziemy do szatni, dziękuję. Idziemy do szatni gości wpierw. Czekamy na piłkarza. Dzień dobry, co pan sądzi o tym meczu? Naprawdę już mnie gardło zaczęło boleć.
E, bardzo dobre, znaczy słabe, no bo straciliśmy e, ten gola tak jakby, znaczy zrobili comebacka, no ale wygraliśmy, to najważniejsze.
Co pan sądzi w ogóle o, tej, o tym meczu? Bardzo wy, wyrównany i bardzo... No wie pan.
Znaczy u- dla nas, tak nie mówiąc, nawet był dla nas słabe.
Ale dla was słaby czy przeciwnik?
No bo odrobili na, naszego, odrobili wszystko, wszystkie gole.
Tak, ja przypominam, że do pierwszej połowy było pięć trzy.
Dlatego.
Dobrze, dziękuję, do widzenia i miłego dnia, powodzenia w następnych meczach.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Idziemy do szatni gospodarzy, w którego nie ma piłkarza. Bo zostały tylko same ubrania. O, dzień dobry. Co pan sądzi o dzisiejszym meczu?
Mm, no śniadanie.
Śniadanie? Czuł pan powiedział śniadanie.
Jak tam stracona bramka w, osta- w ostatniej akcji? Jak tam, jak tam?
Proszę wyjść, proszę wyjść.
A dobra, ale wyjdź z mojej szatni, panie. Oj, przepraszam.
Ale jak, jak tam, jak tam w ostatniej akcji, w ostatniej akcji stracił bramkę.
Proszę wyjść. Proszę.
No to trudno.
Proszę wyjść, proszę wyjść.
No i w ostatniej akcji!
Powiem na
Ostatniej
Panie sędzio, panie
to jest już
akcji!
sędzio! Panie sędzio!
pierwszy mecz tego klubu.
Panie sędzio!
A oni mnie biją.
No. Już idę. Co się dzieje?
Kłótnia dla mnie, bo dla mnie to jest, dla, dla mnie to jest po czerwonej kartce.
Oni mnie biją, to jest przemoc.
Ej, ej! Czerwona kartka na przyszły mecz.
Pan Matix już nie gra na przyszły mecz. Proszę mnie zostawić.
Proszę iść.
Tak.
Uciekam, widzowie!
Gdzie to było?
Koniec odcinka.